Jak prawidłowo wykonać bonding treatment, czyli Olaplex, Bond Repair od L'Oreala i tym podobne. Producenci reklamują je jako produkty do użycia przed szamponem i ma to swój sens, bo promuje metodę OMO, ale moim zdaniem lepiej użyć do tego tańszej odżywki lub oleju. Bondery to zazwyczaj dość drogie produkty i mają działać we wnętrzu włosa, dlatego dobrze, aby mogły rzeczywiście do niego dotrzeć. A jak to wygląda w praktyce? Zaczęłam od dwukrotnego umycia włosów szamponem. Następnie na około pół godziny nałożyłam produkt, a po spłukaniu nałożyłam maskę na 3 minuty. I przystąpiłam do standardowej stylizacji. Mój ulubieniec w tej roli to oczywiście Olaplex numer 3, ale wybrałam teraz L'Oreal Bond Repair, żeby wprowadzić trochę różnorodności. Jak